Wystawa Wyszyńskiego i Wojtyły Gramatyka życia w Radzyniu. Burmistrz Radzynia Podlaskiego Jerzy Rębek oraz Radzyński Ośrodek Kultury zapraszają do oglądania wystawy pod tytułem Wyszyńskiego i Wojtyły gramatyka życia. Ekspozycja została przygotowana przez Instytut Pamięci Narodowej oraz Muzeum Jana Pawła II i Prymasa Wyszyńskiego z okazji 70. rocznicy wstąpienia na tron prymasowski kardynała Stefana Wyszyńskiego i 40. rocznicy pontyfikatu Jana Pawła II. Ponadto organizacja wystawy w Radzyniu zbiega się ze 120. rocznicą śmierci twórcy jasnogórskich ślubów Narodu Polskiego. Od poniedziałku 2 sierpnia można ją oglądać w holu głównym Urzędu Miasta, ulica Warszawska 32. Nie jest to wystawa biograficzna. Zestawione zostały w niej zdjęcia archiwalne z cytatami, a kluczem do jej zrozumienia jest otwarty katalog pojęć będących filarami, na których opiera się, jak to nazwał Karol Wojtyła, gramatyka życia, zarówno jednostek, jak i całych społeczności. Cytaty jak w soczewce pokazują podejście naszych dwóch mistrzów do podstawowych dla nas wszystkich pojęć. Stanowią wskazówki i przestrogi, jakie kardynał Wyszyński i Jan Paweł II pozostawili Polakom na czas wytyczania naszej dalszej historii już bez ich bezpośredniej pomocy. Wystawa daje widzowi przestrzeń do refleksji i zachęca do indywidualnego uzupełniania katalogu wartości.
Zanim stąd odejdę, proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym, abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy.